Nóżka się powinie prędzej czy później, bo to ziarno zostało zasiane. No chyba że balonik cię wydobędzie, albo komarek usiądzie, ale gdyby nie, to ja ci to wyśpiewam. Otóż to mniej więcej to będzie, taki song będzie brzmiał tak. Przybędą ułani pod okienko, przybędą ułani pod okienko. Ach, witaj nam Patryś, ach, witaj nam Patryś, ach, witaj nam dziewczynko. Jeszcze raz i cała Polska, everybody! Przybędą ułani pod okienko, przybędą ułani pod okienko. Ach, witaj nam Patryś, ach, witaj nam Patryś, ach, witaj nam dziewczynko. Ha, ha, ha.
No i faktycznie, jeśli ta walka ma się zakończyć przez knockout, czy gdzieś w tych negocjacjach pojawił się taki pomysł w ogóle formuły, w której pan Jacek jest pionierem, czyli klatki rzymskiej, bo tam chyba najszybciej udałoby się upolować tego przeciwnika i nie byłoby gdzieś tam takiej opcji, że będzie ktoś uciekał.
Nie no, w klatce rzymskiej to szanse Jacka by wzrosły na wygranie ze mną w takiej formule bokserskiej. To ja bym się na to nie zgodził, bo wiadomo, Jacek ma mniejszy zasięg i tutaj klatka rzymska od razu mógłby skracać ten zasięg, także to by mi było dużo, dużo trudniej w klatce rzymskiej, nie? To od razu powiem. W formule MMA myślę, że byłoby mi łatwiej, ale w boksie akurat to by było na korzyść Jacka. Tym bardziej, że klatka rzymska to jest jego świat, jego królestwo. No on to wymyślił. Nie?
Pomysłodawcą jestem.
No, pomysłodawca.
A skoro już tak mówisz...
Ja opatentowałem i ze wszystkiego, co się śmialiście. Śmialiście się z klatki rzymskiej. Jest największy turniej w historii w klatce rzymskiej. Śmialiście się z mojej krucjaty przeciwko szalonemu reporterowi. Oto macie dzisiaj to, co ja mówiłem od 22 roku. O tym typie zostało dzisiaj przez Krzysztofa Stanowskiego wyjawione światu. Czyli wszystko, co mówię, się sprawdza, ale pani ma jakieś przecieki co do klatki rzymskiej. Bo nie wierzę, żeby to było... Nie wierzę, żeby to było przez przypadek powiedziane.
Nie posiadam żadnych przecieków. Może wrócimy.
Mam nadzieję, że Jaca nie wiedzie z klatką rzymską do orbity, bo to jego rewiry młodzieńcze, to, że nie zrobi mi niespodzianki.
Może to ta druga walka.
Dobra, powiem to. No dobrze, w Orbicie nie będzie klatki rzymskiej, w Prime MMA nie będzie klatki rzymskiej, ale w sierpniu będzie klatka rzymska.
O, widzowie, słuchajcie, bo Jaca wam likuje, no?
Właśnie to chciałam powiedzieć. To jest ta druga walka.
Jaca wam likuje. Nie? A jak Jaca coś mówi, to tak jest.
Ja nie wiem gdzie, ja nie wiem u kogo, ale będzie klatka rzymska.
Ja w ogóle nie rozumiem, jak gdziekolwiek mogą być turnieje w klatce rzymskiej bez prekursora i pomysłodawcy tego pola walki.
Mamy kolejny telefon, także do tego tematu ewentualnie wrócimy, a tymczasem dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Witamy.
Witam pana Jacka, witam Pawła, witam ciebie Małgorzatę.
Cześć.
Ja mam takie pytanie, bo kiedyś widziałem taką właśnie szaloną formułę między panami, jak mieliście konfrontować. To już było jakiś tam rok czasu temu, może nawet dwa, gdzie tam u Mateusza Kaniowskiego były te właśnie takie zasady brudnego boksu i żywica, szkło.
Coś
Ta, nie, to ja sobie jaja robiłem, to ja podkręcałem, przecież wiadomo, że to nikt by się na to nie zgodził, nawet chyba Jacek by się nie chciał być w takiej formule. No. A ja sobie podkręcałem, wiadomo, że Jacek składał propozycję, że mają być owiki i tak jak w filmach z Van Damme, że żywica i szkło.
właśnie ja tak...
No przecież jesteśmy wszyscy normalni, słuchajcie, to jest widowisko sportowe, rozrywka, a nie o to chodzi, żeby komuś stała się krzywda, no coś takiego to wiadomo, że...
Znaczy ja powiem panu tak. Ja mam paru typków, których chętnie bym dosłownie, z których bym zrobił sieczkę, czyli Freddy Krugera bym im zrobił na twarzy, ale czy akurat do nich należy Jóźwiak? Nie, wolę mu tak klasycznie wpierdolić, no.
Rozumiem, rozumiem. A wy, panowie, to jest trzecia runda, to będzie no limit, czy jak to będzie wyglądało?
Nie, no ja też nie jestem takim dzikiem jak Jacek, ja to mówię szczerze, kurwa, no limit to ja się do tego nie nadaję, nie?
No wiem, bo ja
To jest druga rzecz, na którą się Paweł Jóźwiak nie zgodził, czyli trzecia runda nie będzie no limit.
No nie, ja nie
Nie zgodził się na główki i na no limit.
jestem samobójcą, na no limit bym nie poszedł z nikim, bo po prostu nie czuję się na siłach. Jakbym miał, nie wiem, 30 lat, to mógłbym takie rzeczy robić, no. Dziwię się tobie, że ty się czujesz na siłach takie rzeczy robić, ale skoro ten, no to spoko, no.
rozumiem. Ale czy
To zlikuję więcej i będę miał w sierpniu no limit.
O Jezu.
O.
Jakie newsy dzisiaj od Jacy. W drugiej oglądajcie, bo w następnej części to on wam jeszcze rywala swojego powie.
Nie, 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 mam, nie, nie, mam, nie, mam potężną karę, nie, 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 nie,
Albo organizację. Na organizację w sumie już sprzedałem, że tylko kwestia rywala, że oglądajcie.
Ten live będzie miał tytuł Pan Jacek Murański likuje wszystko.
nie mogę.
Tak.
A czy można było liczyć na taką walkę właśnie w stylu Tong Po i Van Damme kiedyś ze strony pana Jacka?
Nie, nie, nie.
Ja nie mówię, że teraz, tylko czy w ogóle jest taka kiedyś opcja, żeby zrobić takie igrzyska?
Nie, myślę, że to jest niemożliwe, nie?
Nie, ale to w Polsce to nie przejdzie, nie?
Nie, bez przesady, nie. Chyba że Jacek ktoś wkurwi prywatnie i z nim się umówi poza kamerami, to wtedy spoko, ale tak na wizji, na jakiejś frikowej federacji to bez szans, nie?
Dobrze, rozumiem. Pozdrawiam obu panów, pozdrawiam też Małgorzatę i
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
bez kontuzji naprawdę, panowie w waszym wieku podziwiam, także do przodu dajcie dobrą walkę, na pewno będę oglądał.
Piona.
Dzięki. Paweł, a czy ty sobie czasami odtwarzasz w głowie to, co się stało właśnie z oczodołem Marcina Najmana po jednym z ciosów pana Jacka? Ja, tak, zwłaszcza, że teraz macie taką formułę, że to się chcemy, żeby w ten sposób zakończyło, żeby był ten knockout,
Wiesz co, no ja sobie zdaję...
O, brawo,
prawda? Czy nie, nie.
Nie no, żeby knockout...
ale pięknie,
Nie, chwileczkę.
Nie, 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 nie. Nie, żeby była kontuzja na Pawle
pięknie to pani powiedziała.
No, żeby był knockout, to wiadomo, że chcemy, ale
Jóźwiaku, tylko żeby był knockout, no bo o to chodzi.
Ale z pęknięciem oczodołu od razu w pakiecie?
ja też...
Nie, panie Jacku.
Nie,
No szczęka, oczodołu mu nie życzę, ale szczęka mogłaby pęknąć.
Chcemy, żeby był knockout, ale czy...
ja chcę go znokautować, ale nie życzę tego, żebym mu jakąś krzywdę zrobił czy coś, nie?
Ale tak myślisz o tym, że może taką brutalną kontuzję spowodować?
Znaczy ja nie będę udawał, że nie mam satysfakcji, że Najman ma ten pęknięty oczodół.
No.
To ja nie będę tutaj robił z siebie hipokryty, bo no, szczerze.
No ale nie, no rozmawiamy szczerze, no to wiadomo, że kurwa Najmana to między wami jest ogromna kurwa taka naturalna nienawiść i tak dalej. No i byś był hipokrytny, jakbyś teraz powiedział, że nie masz satysfakcji, no.
Że mi przykro, niech wraca do zdrowia. Nie, Marcinku, w ogóle mi nie jest przykro i w ogóle nie wracaj do zdrowia.
Wiesz, ja chcę wygrać i tak dalej, ale wychodząc do oktagonu, ja nie wychodzę się bić na śmierć i życie, ja wychodzę dać z siebie wszystko i bić się po prostu na maksa, ale nie jest moim celem zrobienie krzywdy rywalowi, moim celem jest pokonanie go i to najlepiej przez nokaut, ale nie chcę mu zrobić krzywdy, bo jesteśmy tutaj może frikami, ale w pewnym sensie też sportowcami i robimy to na zasadach sportu.
Panie Jacku, w pana przypadku podobnie? Nie chciałby pan zrobić krzywdy przeciwnikowi?
Powiem dyplomatycznie, takiej jak Najmanowi to nie, ale tak połamać bym mógł, coś mógł. No, to jakby weszło, tak. Ale nie oczodu, nie, bo to się nie. Poważnie, teraz już mówimy, bo znam te komplikacje Najmana i z dużym prawdopodobieństwem on już nie wróci do walki, nie wróci do walki z nikim, ale z nikim, nie, skończę, z nikim powyżej lizaka.
Nie no, wrócił, on jest niezatapialny.
Czyli ktoś tam, z nikim z wagi ciężkiej już nie wyjdzie, bo to już będzie defekt psychiczny. Faktycznie podwójne pęknięcie oczodołu, faktycznie do tej pory problemy ze wzrokiem. Takie rzeczy się odkładają w mózgu, no i tyle. No. Natomiast nie mówię, że nie mam satysfakcji. Pytają mnie też dziennikarze, czy ma sens walka z Najmanem. Żadnego. Znaczy tak, ja go pokonałem szybciej niż Mariusz Pudzianowski. Pokonałem go o 15 sekund dłużej mi zajęło pokonanie go niż mistrz świata Fonfara. No to się nie będę przecież z panem Fonfarą ścigał na...
Ale mojego rekordu nie pobiłeś. Ja go najszybciej załatwiłem, w 14 sekund.
A to szybciej niż Fonfara.
No.
No ale ty z nim...
Ja go najszybciej z wszystkich, ale słuchaj, przegrałem z jego najlepszą wersją po decyzji, też kontrowersyjnej i on tam Najman walczył, to była jego najlepsza walka przez ostatnie lata, no.
No dobra, ale ty z nim przegrałeś. Walczył. Ja na takiego Najmana liczyłem właśnie, bo...
Ale no był taki, tylko że po prostu tak się nie potoczyła dla niego ta walka, no trafiłeś go dobrze, no takie, ale chciał się z tobą bić, kurwa. Nie spierdalał, poszedł na wymianę, to no poszedł całym ogniem, dał z siebie wszystko, no został trafiony, no taki jest ten sport, no to nie możemy się do niego przypierdalać, że on unikał walki czy coś.
Nie, no poszedł całym ogniem, tak, tak.
Ja bym sobie życzył, żeby Najman w wszystkich kolejnych walkach po mnie, bo tylko ze mną dał taką walkę i z tobą. Te wszystkie walki wcześniej to jakiś, kurde, śmiech na sali, no to...
No to były żarty, nie walki, no to.
A ze mną naprawdę wtedy się pokazał. No ale ja tu z nim z wszystkich na razie wygrałem najszybciej. Póki co nikt mi tego nie odbierze, nawet to, że z nim przegrałem.
Dobra, fakt, zapomniałem, tak, na Łotorę, tak.